Teraz zaproszę na scenę panią Aleksandrę Palewicz, kierownika controllingu personalnego i wynagrodzeń, która przedstawi dobre praktyki firmy SITECH, jeśli chodzi o zarządzanie różnorodnością. Przywitajmy panią Aleksandrę brawami. Jest mikrofon, jest woda, monitor, publiczność, scena, są światła, po prostu jest wszystko tak naprawdę.
Jestem ja.
Tak.
Szanowni Państwo, zanim właśnie będą slajdy, to proszę mi wybaczyć, jeśli wizja z fonią czasami się nie będzie zgadzać, ale jak widzą Państwo, czasami jest to naprawdę trudne. Jestem gotowa, poproszę o slajdy moje. Okej, jeżeli chodzi o firmę SITECH, czym się zajmujemy? Zajmujemy się konstruowaniem i produkowaniem siedzisk samochodowych. Nie widzę swoich slajdów, tak, poproszę. Dla aut z koncernu Volkswagen. Jeżeli chodzi o dwa pierwsze zakłady w Polkowicach i w Głogowie, to głównymi procesami są tłoczenie, spawanie, laserowanie oraz montaż. W trzecim zakładzie pod Poznaniem we wrześniu montujemy kompletne siedziska do Volkswagena Craftera. Ponadto jeszcze we Wrocławiu mamy <clears throat> swoje biuro projektowe. Tam zatrudniamy konstruktorów, którzy pracują z Politechniką Wrocławską nad nowoczesnymi technologiami. Jest to nasze drugie biuro konstrukcyjne, bo pierwsze znajduje się w Polkowicach. Jeżeli chodzi o samo zarządzanie różnorodnością, to tutaj jest to dla nas akceptacja różnych cech osobowości, różnych charakterów, ale też różnych wartości naszych pracowników. I to jest działanie wspólne mimo właśnie tych różnic. Chciałam tutaj zaznaczyć, że nasze działanie, jeżeli chodzi o zarządzanie różnorodnością, pojmujemy to w pięciu obszarach. Tak jak Państwo widzą, od zatrudnienia aż po komunikację. Dzisiaj chcę przedstawić jedno z tych obszarów, mianowicie rozwój personalny. Ten rozwój personalny kierujemy do różnych grup pracowników, w zależności od ich już posiadanych kompetencji, w zależności od predyspozycji do nauki, ale też od doświadczenia, w, doświadczenia zawodowego. Tutaj mamy trzy grupy. Pierwsza grupa to są tacy pracownicy, tacy jeszcze młodzi ludzie, którzy nie mają zbyt dużego doświadczenia, dopiero zaczynają w zasadzie swoją drogę zawodową. Drudzy pracownicy, druga grupa jest to grupa osób, którzy zaczynają tą drogę zawodową z nami, właśnie w SITECH. Trzecią grupą są to pracownicy już z jakimś doświadczeniem, którzy nabyli wcześniej bądź u nas swoje kompetencje i chcą je rozwijać dla nas, z nami.
I tak jak wspomniałam, pierwsza grupa to ci, którzy jeszcze dopiero zaczynają tak na dobrą sprawę naukę, zaczynają swoje doświadczenie. My wierzymy bardzo mocno, że ten dualny system kształcenia jest najbardziej efektywny, dlatego też kształcimy młodzież na dwóch poziomach, na poziomie zawodowym i na poziomie uczelni wyższych. Dla wszystkich gwarantujemy zatrudnienie w naszej firmie. Jeżeli taki absolwent chce rozwijać się dalej, to proponujemy rozwój międzynarodowy również jako Wanderer, to jest nauka, doświadczenie w wybranej spółce koncernu. I tutaj myślę, że taką miłą niespodzianką zawsze jest dla absolwentów nominowanie takiego absolwenta do nagrody koncernowej odbieranej <clears throat> przepraszam, z rąk samego prezesa Volkswagena. Jeżeli chodzi o drugą grupę pracowników, czyli tych, którzy zaczynają swoją drogę zawodową właśnie z nami, to tutaj dużą wagę przywiązujemy do programu adaptacji. Ten program adaptacji trwa u nas minimum trzy miesiące i jest zróżnicowany w zależności od tego, z kim mamy do czynienia. Inny ten program adaptacji, oczywiście poza tym, że on ma swoje oczywiście jakiś pewien szablon, standard, to mm, dobieramy już tą adaptację bardzo indywidualnie. Inny jest ten program adaptacji dla nowego pracownika, ale też inny dla na przykład mamy, która wraca po urlopie macierzyńskim, tak, i potrzebuje innego tego programu adaptacyjnego, na przykład potrzebuje zamiast pracy trzyzmianowej, jedno- lub dwuzmianowej. Bardzo ciekawym tutaj tym wchodzeniem w życie zawodowe jest program Absolwent. Kierujemy go do wszystkich absolwentów, którzy mają niewielkie doświadczenie i chcą właśnie nabywać je z nami. Kolejne trzy slajdy będą mówić o tych pracownikach, którzy już mają jakieś doświadczenie w SITECH i chcą się właśnie rozwijać właśnie z nami. I kilka słów nawet, nawet najpierw o tej lewej stronie. Tutaj Państwo mają zaznaczone, że dla każdego pracownika jest wyznaczony roczny plan rozwoju. On zawiera w sobie możliwe ścieżki rozwoju, zawiera również rozwój luk kompetencyjnych, które to zawarte są właśnie w matrycy kompetencji. Pierwszy, pierwsza ta oferta, którą kierujemy w zasadzie do każdego pracownika, jest to szkolenie w wewnętrznym centrum szkoleniowym. Tutaj nasi trenerzy wewnętrzni uczą zasad, podstawowych zasad funkcjonowania w SITECH. Drugą grupą, o której chcę powiedzieć, są to nasi eksperci, którzy rozwijają kluczowe kompetencje naszej, naszej organizacji, potrzebne naszej organizacji.
Kolejną grupą, którą tutaj Państwo widzicie, to jest kadra zarządzająca. Tutaj um, mamy zdefiniowane programy rozwojowe dla każdej z poziomów, um, dla każdej z poziomów zarządzających, zarówno dla tych, którzy już pełnią tą funkcję, ale dla tych, którzy um, też są sukcesorami i będą w przyszłości kadrą zarządzającą. Um, Szczególną, myślę, taką grupą pracowników są ci, którzy obok swojego zakresu obowiązków pełnią dodatkowe funkcje. Chociażby jest, mówimy tutaj o trenerach wewnętrznych, o opiekunach praktykantów, czy też opiekunów pracowników młodocianych. I tutaj rozwijamy ich dwutorowo, można powiedzieć, bo z jednej strony jest to szkolenie fachowe, tak, a z drugiej strony z umiejętności trenerskich, tak żeby jak najpełniej dzielili się tą wiedzą z innymi pracownikami. Pracownicy, którzy chcą się dzielić ze środowiskiem uczelnianym swoim doświadczeniem, swoją wiedzą. Takim pracownikom proponujemy prowadzenie właśnie warsztatów ze studentami, wykładów dla nich, albo też opiekują się dyplomantami, prowadząc ich przez ten czas pisania pracy dyplomanckiej. Jeżeli chodzi o ten rozwój w organizacji, bardzo popularny jest u nas program Job Rotation, gdzie ten doświadczony pracownik przekazuje wiedzę, przekazuje swoje doświadczenie młodszym kolegom i to dzieje się zarówno w spółce, w każdej z tych trzech spółkach, pomiędzy spółkami, ale też w ramach Międzynarodowego Programu Rozwojowego Global Assignment. Również ten rozwój odbywa się na arenie międzynarodowej. Zarówno nasi pracownicy wyjeżdżają do takich spółek i przyjeżdżają również do nas. Tutaj mamy już dwie grupy naszych pracowników, ja myślę, że bardzo szczególnych, ponieważ tak jak Państwo widzą po lewej stronie to są tacy pracownicy, którzy mają już jakieś szczególne zainteresowania, których nie, wy, nie wykorzystują na co dzień, bo to są akurat wymienione nazwiska osób, które zaprosiliśmy do współpracy przy konkretnych projektach i na przykład, nie wiem, Agnieszka zrobiła dla nas ulotkę, która, w której przedstawiamy kroki, które należy wykonać przed przystąpieniem do pracy, tak? Natomiast osobna grupa to też grupa, którzy no, chcą się podzielić swoim czasem, swoim sercem i chcą działać w wolontariacie. Dla takich pracowników stworzyliśmy program Wolontariat Pracowniczy, dzięki któremu w każdym roku pracownik ma możliwość wziąć płatnego urlopu jeden dzień, po to właśnie, żeby pomagać innym.
Jeżeli chodzi o korzyści, no tutaj Państwa nie muszę przekonywać, tak, że korzyści ze zróżnicowanego zarządzania są i, i opłaca się, mówiąc finansowo i też niefinansowo. Na samym końcu, tak na dobrą sprawę, chodzi o spełnienie oczekiwań zarówno pracownika, jak i też pracodawcy, tak? Ale jeżeli mamy zadowolonego pracownika, zadowolonego ze środowiska pracy, takiego, który się rozwija w tym kierunku, który chce, w którym e, gdzieś może wymyślił sobie na początku swojej drogi zawodowej, to wtedy będzie w pełni realizował zadania, oczekiwania, które pracodawca mu stawia. Ponieważ jesteśmy organizacją, która widzi potencjał do rozwoju niemalże każdego dnia i w każdym obszarze, również tak jest w aspekcie zarządzania różnorodnością, dlatego też stawiamy sobie wyzwania, stawiamy sobie zadania na najbliższy czas. Pierwsza rzecz to podpisanie karty różnorodności, deklarując właśnie promowanie mądrego zarządzania różnorodnością. Również to jest projekt Respect, to jest program koncernowy, do którego koncern się już w, jakby zapisał, taki kontynuuje, my chcemy go realizować u siebie. To również spisanie z naszymi pracownikami kodeksu etyki, ale myślę, że też tutaj pani Joanna mówiła o tym też wcześniej, że chyba naj, jakby podstawą będzie też zmiana świadomości albo też zwiększenie świadomości z korzyści mądrego zarządzania różnorodnością i etycznego takiego komunikowania się z pracownikami. Ja dziękuję Państwu serdecznie.